Ta da da dam, da da dam.
Szanowni Państwo, zanim rozpoczniemy dzisiejsze spotkanie, proponujemy Państwu zabawę Psychotest, czyli ubaw popachy. W dobie rozwoju technologii interaktywnej będziecie mogli wybrać konferencjera, który poprowadzi dzisiejsze spotkanie. Kandydat numer jeden.
Łukasz, dwadzieścia siedem lat, elegancki jak doktor Lubicz, frywolny jak Janusz Palikot. Na festiwalu piosenki zdradzieckiej w Kołobrzegu nagroda publiczności, na festiwalu karate nagroda publiczności, podwójna platyna na festynie odlewniczym w Hraniejowicach, na festiwalu w Sanremo zajął trzecie miejsce w czwartym rzędzie. Przed państwem on sam, Łukasz Biega!
Kandydat numer dwa. To również Łukasz.
Przystojny jak George Clooney, wysportowany jak Andrzej Lepper. Pierwszą imprezę poprowadził w przedszkolu samorządowym numer jeden w Krakowie. Potem często je zmieniał. Na festiwalu robótek ręcznych w Ciechocinku nagroda publiczności. Złoty abażur na festiwalu Małego A G D w Pcimiu. Bursztynowy sęk w zmaganiach Rębajły w Wilanowie. Przed wami jedyny niesamowity, niepowtarzalny Łukasz Wojtusik!
Poznałeś już kandydatów. Możesz zacząć głosować. Od tej pory nie będzie już odwrotu, a decyzja należy do ciebie. Jeżeli podobał ci się Łukasz, róbcie hałas. Proszę o oklaski.
A zatem dokonaliście wyboru. Dzisiejszą imprezę poprowadzą Łukasze.
Czyli niesamowity duet konferencjerski, dwa w jednym, szampon z odżywką, Łukasz Biega i Łukasz Wojtusik, Lucky Luks.
Dzień dobry paniom, dzień dobry panom, dzień dobry państwu! Witamy Świnoujście!
Dobry dzień. Witamy serdecznie.
Coraz więcej filmów jest także realizowanych w Krakowie, czego mogliście Państwo doświadczyć podczas wieczornych projekcji, które trwały tutaj w Świnoujściu. No i my tak się zastanawialiśmy, jakby Państwu ten Kraków jeszcze przybliżyć, prawda? I postanowiliśmy wybrać taką wersję kinową. No bo jak się idzie do kina, to bardzo często przed samym filmem, oprócz reklam, lecą tak zwane, po amerykańsku się nazywa trailers. Are you ready? No i takie tam, nie? Czyli mówi taki głos i opowiada historię tego, co się będzie za chwilę działo w jakimś tam filmie, który zobaczymy na koniec roku. No i taką właśnie składankę przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa.
Dokładnie, drodzy Państwo, sztuki audiowizualne w cenie, więc idąc z duchem czasu, Kraków w trailerze tym razem.
Dobrze, no to teraz kolega robi podkład. This summer in Amphitheatre Świnoujście, the greatest journey of the year begins.
Miramax, Paradox Studio and Kino Wrzos presents
A story about Kraków, starring Elvis Presley,
Bebop Luba, she's my baby, hello. Robert De Niro,
Listen Punk, and the one and only Marcin Daniec.
Ale ja bardzo prosiłem, żeby nie bełkać.
Michał Michael Bajor,
Chcę mieć gorączkę, mam zimną rączkę, a rozpal mnie. Czasami sobie nawet gdybam, czy wzniesić ogień tam, gdzie dywan, krzycząc rozgrzej, rozgrzej mnie, zimno mi, tiarara, tiara, tiara, pam. And my favorite, Michael Jackson.
Marilyn Monroe.
Happy birthday, dear Świnoujście. Happy birthday to you. And the famous Polish actor, Daniel Olbrychski.
Jestem w Lubiczu nie był, ja to od Świnoujścia ptakiem spieszył, aby się publiczności do nóżek pokłonić. And Dorota Duda Rabczewski.
And also Radek Majdan and Piotr Świerczewski. Original soundtrack by Phil. Jest już ciemno. This summer, only at amphitheaters and cinemas. Dziękujemy bardzo.
Witam serdecznie.
Mieliśmy wrzucić jeszcze mandarynę, ale to by nie było kulturalne. No nie, nie. No, no dobra.
Chyba że w duecie z Enrique. Może by jakoś wyszło.
Nie, nie, nie. To nawet żeby ją zacytować, to nie trzeba umieć śpiewać. No, no dobrze, nieważne. W każdym razie, szanowni państwo, to nie wszystko, bo mamy jeszcze prezenty dla was. Idziemy po prezenty.